Pamiętać możecie, lecz żrek jakby znikł. Na nic zdały się trudy i sprzęt. No to będzie... Jest tam trochę takich rzeczy, no. No ale może to się da, no. Może to będzie odkrywcze.
A, jeszcze jeżeli chodzi o stronę graficzną, no to inicjały, czyli pierwsze litery, ale i y, takie ozdobne tytuły. W drugiej części jest akt atak, to też inne, inne są tytuły, w inny sposób zostały przetłumaczone. A w pierwszej są obrazki i są takie tytuły, także dużo tu jest pracy malarza i naszej pani grafik, żeby to było takie...
Mhm.
No, książka jest piękna, wydana naprawdę bardzo ładnie.
No
Tak, no mamy, mamy radość z niej.
Dopracowana, widać, że przemyślana.
tak, bardzo. Mam nadzieję, że nie za bardzo. Nie mamy jeszcze właściwie takich, ym, od takiego odzewu. No trochę tych książek się już sprzedało, trafiło do
Jeden miły odzew miałem, bo zapytałem się w pewnej księgarni w Warszawie, tam przekazaliśmy pięć książek, cztery się sprzedały i zapytałem panią, jak to jest, czy te osoby, które nabyły książki, po prostu je zobaczyły i kupiły, czy też przyszły i zapytały.
czytelników. O tak.
Ona powiedziała, przyszły i zapytały od razu, bo myśmy poinformowali na stronie, w których księgarniach one są dostępne, czyli te osoby konkretnie przyszły po, po tę książkę. No to sympatyczne.
Ale nie wiemy, jak się ją czyta. To właściwie znaną, znaną nam osobą jest pani.
Tego nie wiem, tak.
Mhm.
Znakomicie się czyta.
Tylko pani też nie jest taka obiektywna do końca.
Jest,
Poza tym pani jest...
jest śmieszniejsza niż oryginał.
No właśnie.
Naprawdę. Pod, podtrzymuję moje zdanie, że jest to, że jest to świetny przekład. Nie zgadzam się, że niewierny, to też pod, podtrzymuję. Że tak, że ma bardzo specyficzne grono odbiorców.
Na pewno.
To jest, to nie jest, to nie jest książka dla każdego, to jest książka dla łowców ukrytych wyrazów w dużej mierze, jak sądzę.
Mhm.
Ale chyba fajnie hodować również sobie takiego łowcę.
No fajnie.
Tak myślę.
To może jest czas, żeby powiedzieć, że też tak troszkę uruchomiliśmy wydawnictwo, żeby zaspokoić moje grafomańskie zapędy, że teraz mogę sobie prawie że bezkarnie wydawać kolejne rzeczy i są w planach kolejne rzeczy.
Na szczęście jest w wydawnictwie też głos rozsądku.